Dobra, więc tak, teraz już będę spamować przez sześć tygodni typowo koncertowo. Co się dzieje? Przyjechałem na ten przeładunek, ponieważ cały sprzęt przypłynął ze Stanów w kontenerach i firma, która zajmuje się transportem właśnie z zagranicy, gdzieś tam ze Stanów, z Australii, czy cokolwiek takiego robimy, sprzęt przelatuje, mieści się tutaj w tym budynku. Znaczy jest kilka takich firm, ale tutaj akurat przyjechaliśmy do tej, tam ma podpisany kontrakt na tą trasę. Kontenery się zjeżdżały z portu w Liverpoolu, przyjeżdżały tutaj do Londynu i przeładowywaliśmy dwadzieścia ciężarówek, chyba nawet ponad dwadzieścia. dwadzieścia kontenerów mi się wydaje przyjechało, tak plus minus, nie chcę teraz strzelać i kłamać, ale tak mniej więcej. Dlatego to zajęło praktycznie cały dzień. Od rana skończyliśmy wczoraj, nie wiem, która to była, dwudziesta pierwsza chyba. No, po, po wjeżdżały po trzy ciężarówki do środka, bo to nie jest taki duży budynek, zaraz pójdę z drugiej strony. Po trzy ciężarówki wjeżdżały do środka, yy, jeden kontener i dwie nasze. Chłopaki wyciągali z kontenerów i ładowali nasze naczepy. Tu mamy następnych kolegów. Tu naczepa zrzucona, a potem naczepę przyjedzie podwykonawca ją zabrać. A zaraz powiem dalej, jak to będzie wyglądało. Tutaj jest ta brama, co wjeżdżaliśmy. No więc część już załadowanych naczep pojechała z powrotem na bazę, a my będziemy jechali do portu w Newhaven i płyniemy do Francji cztery godziny do Dieppe, tak jak już mówiłem prędzej. Ten pan akurat się nie zmienił. A dlaczego tak jest, że część wraca na bazę, a część już jedzie, już tłumaczę. Ponieważ mamy trasę festiwalowo-arenową, tak by to można nazwać. I nasze siedem ciężarówek podstawowego składu jeździ wszystko, czyli zaczynamy od festiwali, od Hiszpanii. I potem mamy, co mamy? Madryt chyba, Lyon i właśnie. Yy, w Hiszpanii pierwszy festiwal w Santiago jest yy, też festiwal, potem Madryt to jest, o ile się nie mylę, też festiwal i tam wszędzie jedzie nas tylko siedmiu. Za to w Lyonie już mamy arenę i przyjeżdżają tam te ciężarówki z bazy poładowane i będzie nas już albo dwudziestu, albo dwudziestu trzech, albo dwudziestu pięciu. Nie wiem, bo na tą chwilę mogą potrzebować więcej sprzętu i nie, dokładnie nie określili. Na dzień dzisiejszy dwudziestu nas będzie.
Później te ekstra ciężarówki, bo to nazwijmy je dodatkowe ciężarówki, te arenowe, te ekstra ciężarówki jadą, z, o ile się nie mylę, do Paryża. My w międzyczasie robimy dwa lub kolejne trzy festiwale i znowu wszyscy razem spotykamy się w Paryżu, w Bercy, w arenie, bo tam znowu będzie potrzeba więcej sprzętu. Więc tak to wygląda od strony logistycznej. Te ekstra ciężarówki omijają festiwale, rozładowują się tylko w arenach, a nasz podstawowy skład siedmiu ciężarówek robimy wszystko, i festiwale, i areny. Także będzie wesoło, nie mogę się doczekać festiwali, żeby wam pokazać, jak, jak wygląda ta robota od strony logistycznej, transportowej, żeby fani się mogli pobawić. Mam nadzieję, że będzie fajny materiał z tego wyjdzie, że uda mi się coś tam fajnego skręcić, pokazać wam trochę coś innego, trochę inny transport. No i przede wszystkim festiwale, nie? I areny. Typowa koncertówka. No mam nadzieję, że komuś tam przypadnie to do gustu. Może kiedyś też będzie chciał, chciał spróbować jakiejś przygody takiej w eventach. Gdzieś może, może mu się uda dostać do roboty w którejś z firm w Europie, na kontynencie. Chociaż od razu, tak jak tutaj odpowiadam kolegom na, na priv w wiadomościach prywatnych, nie jest łatwo się tu dostać do roboty i trzeba pamiętać, że to jest robota przede wszystkim sezonowa. Czyli urwanie głowy w sezonie letnim, kilka miesięcy później wszystko umiera na okres zimowy. Są takie pojedyncze strzały, pojedyncze roboty. Robimy też inne roboty niekoncertowe, czy tam jakieś chłodnie, coś tam dla poczty, dla Royal Maila, gdzieś tam latamy zimą. Chociaż nie każdy, bo niektórzy uważają, że są rockstar i oni robią tylko branżę eventową i siedzą w domu. Ja tam teraz też raczej się staram być kilka miesięcy w trasie, na tych dłuższych, większych trasach koncertowych, a resztę roku siedzieć w domu, ale no zobaczymy, jak się ułoży ten rok. W każdym razie, tak mówiłem, albo nie mówiłem, nie wiem, nie pamiętam. Czekamy tutaj do dwunastej. A, jeszcze, nas trzech tylko czeka tu do dwunastej, bo dwóch kolegów, którzy tutaj są, jeszcze jadą się doładować w Londynie, także oni ruszą o dziesiątej. Nasza trójka jedzie prosto do portu, a dwóch już wyjechało, bo jeszcze mają doładunek albo w Belgii, albo we Francji. Nie wiem, teraz nie, nie, nie pamiętam, gdzie dokładnie jechali. W każdym razie spotykamy się wszyscy Wszyscy się spotkamy w pierwszym miejscu, gdzie mamy być, ale na razie nie mogę tego zdradzić, gdzie mamy być, bo to będzie generalna próba przed trasą całą koncertową, także no nie, nie mogę powiedzieć, gdzie jedziemy. No, nie wszystko, tak jak kiedyś wspominałem na filmach, nie wszystko mogę, nie wszystko mogę mówić, nie wszystko mogę pokazać, no ale się postaram jak najwięcej takich ciekawostek tam, żeby coś z tego materiału było, nie? No, to chyba tak na razie na wstępie tyle przed samym wyjazdem. Wrzucę tutaj ten, ten króciutki film, taką zapowiedź, a później już, już będę gdzieś tam kręcić relacje prosto z trasy na gorąco, gdzieś jak będzie tylko internet, to postaram się wrzucać, bo no nie ukrywam, że nie mam za dużo tych gigabajtów tego transferu na kontynencie, więc jak mi się gdzieś uda dorwać Wi-Fi, przede wszystkim to by była podstawa, żeby wrzucać te filmy, żeby ten transfer mi nie schodził za bardzo, bo do roboty też potrzebuję transfer danych, także no nic, zobaczymy, no. Na razie tak to wygląda. No, czekajcie, czekajcie na, na dalsze relacje, jeżeli chcecie się dowiedzieć coś więcej.